Na uświadomienie sobie tej rzeczy potrzebowałam aż 20 lat. Także posłuchaj, bo może będziesz mógł sobie tego zaoszczędzić. Nie bój się popełniać błędów. I na początku może to brzmieć logicznie, ale dla mnie totalnie nie było to logiczne. I kiedy miałam jakiś projekt albo coś, co ogólnie chciałam zrobić, to bałam się, że nie wyjdzie mi to tak, jakbym chciała. Na początku, kiedy zaczęłam nagrywać filmiki albo robić zdjęcia, to dosłownie podchodziłam troszeczkę do każdego filmiku z takim stresem, ponieważ nie miałam jeszcze takich umiejętności i nie potrafiłam stworzyć tego, co miałam w głowie. Także myślałam sobie, że to jest bez sensu, bo i tak są lepsi ludzie, są bardziej utalentowani w ogóle. Jak mnie to słowo wkurza, nie ma takiego czegoś jak talent. Prawda jest taka, że wszystkiego uczymy się metodą prób i błędów. I oczywiście są może osoby, które mają jakiegoś rodzaju predyspozycję. Jak jesteś wyższy, no to wiadomo, że będziesz miał przewagę przykładowo w koszykówce. Cały czas wymagałam od siebie, że będę we wszystkim idealna i przez to, że podchodziłam do każdego projektu z takim stresem, no bo to i tak nie będzie takie, jakbym chciała, automatycznie to nie było takie, jak chciałam. Dosłownie sobie manifestowałam to, że mi nie wyjdzie. To jest logiczne, że na początku wszystko jest słabe. Czy wy widzieliście pierwsze piosenki na przykład Eda Sheerana? Były okropne. To nie jest talent.